drugiego marca odbyła się konferencja, na której poznaliśmy sponsora tytularnego stadionu Wisły Płock. Został nim P K N Orlen. Umowa zawarta jest do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. To już kolejna inwestycja koncernu w Płocku. Na wsparcie kultury, sportu i inicjatyw społecznych w Płocku P K N Orlen co roku przeznacza około dwadzieścia pięć milionów złotych.
Natomiast historia tego multienergetycznego koncernu ma swoje korzenie właśnie w Płocku. W momencie, kiedy powstały projekty budowy stadionu, w momencie, kiedy te projekty zaczęły się uzewnętrzniać w formie już realizacyjnej, no to przystąpiliśmy do rozmów. Szczerze powiedziawszy, nie wyobrażaliśmy sobie innego rezultatu i innej sytuacji niż ta, w której to na tym pięknym terenie, bardzo malowniczym Płocka, który no, jest w niedalekim sąsiedztwie naszego kombinatu, nie byłoby stadionu, który właśnie byłby Orlen stadionem.
Otwarcie Orlen Stadionu się zbliża. Kiedy możemy spodziewać się otwarcia?
W marcu powinny zakończyć się budowy. Obiekt powinien być zgłoszony do odbiorów. Odbiory potrwają pewnie miesiąc, może ciut dłużej i sądzę, że w maju będziemy ten obiekt przekazywać finalnie spółce, która będzie nim zarządzała. A później musi dojść do porozumienia między spółką a Wisłą Płock, między Mosirem a Wisłą Płock, tak ażeby rzeczywiście na tym obiekcie mogły odbywać się bezpiecznie już wszelkie zawody sportowe. Jestem przekonany, że liczyłem, że jest szansa, że będzie to w maju, natomiast jeśli nie maj, to na pewno początek sezonu kolejnego, ligowego, to będzie dobry moment, żeby rzeczywiście no, zgromadzić pełen stadion publiczności.
Jak ma wyglądać Orlen Stadion?
Wzięliśmy pod uwagę możliwość wystąpienia klubu również w rozgrywkach europejskich. W związku z powyższym stadion został w taki sposób zaprojektowany, a w tej chwili wybudowany, żeby drużyna, która będzie z niego korzystała, mogła zgodnie z licencją zarówno P Z P N u, jak i UEFA grać rozgrywki na arenie krajowej, jak i międzynarodowej. Na dzień dzisiejszy stadion opiewa na ilość około piętnaście tysięcy cztery miejsca. Dokładnie taka ilość wystarczy nam do tego, żeby rozgrywki międzynarodowe na tym stadionie mogły być rozgrywane. Dziś do dyspozycji klubu będzie czternaście lóż. Loże będą od ośmiu do dwudziestu osób. W związku z powyższym klub również ma możliwość do tego, żeby w taki sposób pozyskiwać sponsorów i móc zapewnić im odpowiednią ilość.
A na czym dokładnie ma polegać wsparcie koncernu jako sponsora stadionu?
To jest kwestia logotypów, to jest kwestia umieszczania sponsora przy okazji wszelkich wydarzeń, które tutaj będą realizowane. To jest też element pewnej części infrastrukturalnej stadionu, która będzie do dyspozycji P K N Orlen, mówiąc tutaj na przykład o, o, o tych wizytowych boksach, lożach, które też będą możliwe do, do użytkowania przez, przez P K N Orlen.